Mądrość Ojca Pio.
Siódmego lutego. Świętość oznacza miłość do naszego bliźniego jak do siebie samego z miłości do Boga. W związku z tym świętość oznacza miłość do tych, którzy nas przeklinają, którzy nas nienawidzą i prześladują, a nawet oznacza czynienie im dobra.
Witajcie. Dzisiejsze słowa Ojca Pio wydają się taką naturalną konsekwencją przykazania miłości. Przypomnijmy sobie nasze katechizmowe brzmienie tego przykazania. Będziesz miłował Pana Boga Twego z całego serca swego, z całej duszy swojej i ze wszystkich sił swoich, a bliźniego swego jak siebie samego. W Nowym Testamencie odnajdujemy pewną zmianę odnośnie podejścia do nieprzyjaciół, która zapoczątkowana została przez Jezusa. Spójrzmy do Ewangelii. Słyszeliście, że powiedziano oko za oko i ząb za ząb. A ja wam powiadam, nie stawiajcie oporu złemu. Lecz jeśli cię ktoś uderzy w prawy policzek, nadstaw mu i drugi. Temu, kto chce prawować się z tobą i wziąć twoją szatę, odstąp i płaszcz. Zmusza cię kto, żeby iść z nim tysiąc kroków, idź dwa tysiące. Daj temu, kto cię prosi, i nie odwracaj się od tego, kto chce pożyczyć od ciebie. Słyszeliście, że powiedziano, będziesz miłował swego bliźniego, a nieprzyjaciela swego będziesz nienawidził. A ja wam powiadam, miłujcie waszych nieprzyjaciół i módlcie się za tych, którzy was prześladują. Tak będziecie synami Ojca waszego, który jest w niebie. Ponieważ On sprawia, że słońce Jego wschodzi nad złymi i nad dobrymi, i On zsyła deszcz na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Jeśli bowiem miłujecie tych, którzy was miłują, cóż za nagrodę mieć będziecie? Czyż i celnicy tego nie czynią?
I jeśli pozdrawiacie tylko swych braci, cóż szczególnego czynicie? Czyż i poganie tego nie czynią? Bądźcie więc wy doskonali, jak doskonały jest Ojciec wasz niebieski. I to była nowość, ponieważ dotychczas panowało prawo dopuszczające odwet. Tak było zarówno w tak zwanym kodeksie Hammurabiego, jak i w samym prawie Starego Testamentu. Zasada ta streszczała się w słowach oko za oko, ząb za ząb, ręka za rękę. Oczywiście jej celem było chronienie porządku publicznego oraz stanowiło to mocny hamulec dla agresora. Jezus idzie jednak dalej w swoim nauczaniu i prawo odwetu zastępuje prawem miłości. Uczeń Jezusa wzywany zostaje przez swojego mistrza do porzucenia nawet swoich słusznych praw w imię miłości, dobra drugiej osoby, co ostatecznie może przyczynić się do jej nawrócenia, a także przemiany życia. To nowe prawo Jezusa święty Paweł zawarł w następującym zdaniu. W liście do Rzymian czytamy: Nie daj się zwyciężać złu, ale zło dobrem zwyciężaj. Znamy te słowa. Tak bardzo przylgnęły one do naszego polskiego męczennika, księdza Jerzego Popiełuszki, zamordowanego w czasach, gdy w naszej ojczyźnie trwało prześladowanie wiary, Boga, a także wyznawców, a prawa człowieka były deptane. Opowiedzenie się po stronie dobra nie zawsze było tożsame z opowiedzeniem się po stronie tych, którzy uważali się za panów i sądzili, że mieli władzę nad ludzkim sumieniem, a nawet życiem. A przynajmniej takim się wydawało. Całe szczęście, że ta epoka już przeminęła. Chociaż czasami mam wrażenie, że próbuję się odradzać. Zupełnie niedawno odnosiłem się do przykazania miłości, że nie powinno się interpretować go w ten sposób, że owszem, kochać bliźniego, ale z pominięciem samego siebie. Miłość siebie samego jest bardzo ważnym elementem. Jakoś dziwnie wydaje się nam, że miłość siebie to egoizm. Właściwie to również, ale egoizm to nie jest prawdziwa miłość.
To jest jakaś karykatura miłości, jakaś jej namiastka. Egoista będzie wszystko ciągnął do siebie, nie potrafi się podzielić, czegoś ofiarować. W efekcie takiej postawy również sobie czyni krzywdę, chociaż jego cel jest zupełnie przeciwny. Zdrowe podejście do miłości nie powinno pozwolić na pozbawienie jej siebie samego. Bo tak na dobrą sprawę, skąd ma czerpać ktoś, kto chce coś rozdawać innym, jeżeli sam nie ma skąd czerpać? Bóg jest źródłem naszej ludzkiej miłości i On chce nas kochać, dlatego umiejmy przyjąć tę miłość od Niego, ale także uwierzmy, że jesteśmy godni miłości. Przykazanie mówi: kochaj bliźniego jak siebie samego, a nie mówi bardziej kochaj bliźniego niż siebie samego. Powiedz sobie, zasługuję na miłość. A także wyznaj sobie miłość, tak jak ostatnio radziłem, nawet przed lustrem patrząc sobie w oczy. Dla niektórych może to być bardzo kłopotliwe, a wręcz niemal niewykonalne. Jednak jest to konieczne, dlatego przełam się. A jeśli rzeczywiście było ciężko, to trzeba powtarzać to częściej. Aż dotrze do ciebie, że jesteś godny miłości. Nawet jeżeli jesteś nieidealny. I dopiero gdy pokochasz siebie samego, razem ze swoimi wadami, niedoskonałościami, będziesz mógł kochać innych. I to kochać ich jak siebie samego, a nie bardziej. Znane są takie przykłady świętych, którzy wydawać by się mogło, że bardzo kochali bliźniego, a siebie nie. Jak choćby? No na przykład święty Maksymilian Maria Kolbe. A na jakiej podstawie uważasz, że on nie kochał siebie? Dlatego, że z miłości do innego człowieka oddał swoje życie za niego. A czyż Jezus nie uczynił w ten sam sposób? Czy także co do tego mamy wątpliwości, że Jezus kochał samego siebie? Przecież Jezus jako osoba boska, Syn Boży, posiadał boską naturę, oprócz ludzkiej oczywiście. A wiemy przecież, że Bóg jest miłością. Jezus kochał siebie i był przekonany o miłości Ojca.
Ojciec Kolbe także kochał siebie, ale kochał również Boga. Był Bożym szaleńcem, który z miłości właśnie poświęcał się dla ludzi. Aż po ofiarę z własnego życia, której powodem była miłość do Boga, przekładająca się na miłość do bliźniego, chociaż jednocześnie z zachowaniem miłości do siebie samego, a nie z jej pominięciem. Musimy to zrozumieć. Bo jeśli nie zrozumiemy tego, to jak uda nam się zrozumieć miłość wobec wrogów, nieprzyjaciół? Myślę, że pomocne może stać się spojrzenie, jak Bóg musi patrzeć na swoje dzieci. On kocha i te, powiedzielibyśmy, pobożne, ale i także te pogubione, które występują przeciwko Niemu. Dziwne? My ludzie tak bardzo nieraz byśmy umieli pokazać, kto tu rządzi, gdybyśmy mieli Boże możliwości. Dlatego powinniśmy uczyć się miłości, bo tak bardzo jeszcze jako ludzie jej nie umiemy. Tak wielkie mamy z tym kłopoty. Począwszy już od siebie samych, poprzez bliźnich, a co dopiero jeśli chodzi o miłość nieprzyjaciół? Jeśli chodzi o miłość tych ostatnich, to także już to kiedyś omawialiśmy, że ta miłość opiera się głównie na rezygnacji z zemsty, na życzeniu dobra, a zatem łącznie z życzeniem nawrócenia tej osoby. Bardzo niedobre są wszelkiego rodzaju odruchy, które powodują życzenie zła komukolwiek. Jeszcze w stosunku do wroga to mogłoby być jakoś do zrozumienia, chociaż nie miałoby to oczywiście wiele wspólnego z naszą wiarą. Ale co gorsza, takie życzenia zła niejednokrotnie zdarza się wypowiadać w odniesieniu do osób bardzo nam bliskich, które jednakże jakoś nam się naraziły. Mam nadzieję, że nie jest to waszym zwyczajem. Takie życzenie zła, czyli inaczej złorzeczenie, może wyrządzić wielkie szkody duchowe zarówno osobie, która jest jego celem, ale także temu, kto takim orężem się posługuje, gdyż działanie jego jest na usługach zła. Nie mówcie nigdy słów takiego typu, jak na przykład idź do diabła, albo by cię piekło pochłonęło, albo byś się pochorował. No i słyszałem jeszcze wiele innych, nawet gorszych, można by powiedzieć, przekleństw.
Nieraz osoba darująca taki bukiet złych życzeń z czasem o nich zapomni, czasami nawet zejdzie z tego świata, a skutki takich słów nadal mogą trwać. I najgorsze w tym wydaje się to, że tak często słowa takie padają wobec osób najbliższych. Czasami wobec własnego dziecka, które potrafi się przecież nieraz narazić. A Pismo Święte mówi: błogosławcie, a nie złorzeczcie. Spójrzmy do listu do Rzymian. Błogosławcie tych, którzy was prześladują. Błogosławcie, a nie złorzeczcie. Weselcie się z tymi, którzy się weselą. Płaczcie z tymi, którzy płaczą. Bądźcie zgodni we wzajemnych uczuciach. Nie gońcie za wielkością, lecz niech was pociąga to, co pokorne. Nie uważajcie sami siebie za mądrych. Nikomu złem za zło nie odpłacajcie. Starajcie się dobrze czynić wobec wszystkich ludzi. Jeżeli to jest możliwe, o ile to od was zależy, żyjcie w zgodzie ze wszystkimi ludźmi. Umiłowani, nie wymierzajcie sami sobie sprawiedliwości, lecz pozostawcie to pomście Bożej. Napisano bowiem, do mnie należy pomsta. Ja wymierzę zapłatę, mówi Pan, ale jeżeli nieprzyjaciel twój cierpi głód, nakarm go. Jeżeli pragnie, napój go. Tak bowiem czyniąc, węgle żarzące zgromadzisz na jego głowę. Nie daj się zwyciężyć złu, ale zło dobrem zwyciężaj. Błogosławcie. Błogosławić to życzyć szczęścia. I ja wam tego szczęścia dzisiaj życzę. Wszelkiego szczęścia. Trzymajcie się, miejcie dobry dzień i do jutra. Szczęść Boże. Hej, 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 hej. Do jutra.